To pora na Skarnera! Tęskniliście za żądełkiem? Odświeżone postacie wywołują zazwyczaj prawdziwe trzęsienie ziemi. No, o ile wiemy, jak nimi pokierować. W dzisiejszym odcinku pomożemy wam zbudować zwycięstwo na Skarnerze. Jedziemy! Zanim przejdziemy do omawiania konkretnych umiejętności, warto zwrócić uwagę na pewien ogólny fenomen nowego Skarnera. Mowa tutaj o procentowych wartościach i przelicznikach, którymi posługuje się ten odświeżony bohater. Praktycznie wszystkie umiejętności podstawowe skalują się z maksymalnym zdrowiem Skarnera lub jego przeciwników. Nasz Skorpion powinien być zatem królem późniejszych etapów rozgrywki. Główną umiejętnością Skarnera jest Q, czyli roztrzaskana ziemia. Ta zadaje dość spore obrażenia, zwłaszcza jak na tanka. Na starcie gry ma ona jednak dość wysoki czas odnowienia, dlatego ważną statystyką będzie przyspieszenie umiejętności, które warto pozyskać nie tylko z wczesnych komponentów, ale też na etapie wyboru run. Pamiętajcie, że czas odnowienia nalicza się od momentu pierwszego kliknięcia Q, dlatego warto użyć tej umiejętności w trakcie przemieszczania się między obozami. Wspomniałem o dżungli, ale rozsądnie byłoby wspomnieć również o prezencji nowego Skarnera na górnej alejce. W teorii przedwieczny suweren nie powinien mieć większego problemu z czyszczeniem fal stworów, a dodatkowe narzędzie wymian w postaci tąpnięcia pomoże w zaczepkach nawet przeciwko zasięgowym bohaterom. Dodatkowym atutem Skarnera na górze jest zasięg W sejsmicznego bastionu, który wynosi aż sześćset jednostek. Dodajmy do tego tarczę i spowolnienie i mamy narzędzie wręcz stworzone do potyczek na linii, nawet przeciwko najmocniej nękającym postaciom. Uderzenie Isztal to kolejne narzędzie, dzięki któremu nowy Skarner będzie docierał do przeciwników. Efekt szarży może budzić skojarzenie z umiejętnością ostateczną Siona. Musimy jednak pamiętać, że naszego skalnego skorpiona da się wówczas powstrzymać, dlatego zdecydowanie lepiej jest nacierać od flanki. Najważniejszym elementem nowego E jest możliwość przemieszczania się przez ściany, co pozwala na znalezienie wielu kreatywnych kątów ataku. Istotny jest również nałożony efekt przygwożdżenia, który chwilowo pozbawi przeciwnika możliwości użycia czarów przywoływacza, w tym między innymi porażenia, co może być kluczowe w śliskich sytuacjach pod ważnymi obiektami na mapie. Na deser nowa umiejętność ostateczna Skarnera – nadzianie. W teorii złapanie trzech osób brzmi imponująco, ale stosunkowo długi czas ładowania żądełka daje oponentowi dużo czasu na reakcję. Prawdopodobnie nigdy nie uda wam się złapać zasięgowego bohatera bez pomocy mocniejszych sojuszniczych efektów kontrolnych. Warto wspomnieć, że nadzianie ma obszar działania delikatnie większy niż ten, który prezentuje stożek. Szczególnie zaskakujący dla oponentów może być dodatkowy zasięg po bokach umiejętności, a także na tylnych ukosach. Szybka sztuczka. Szykując zasadzkę w krzaku, pamiętajcie, aby przed wciśnięciem R przygotować tąpnięcie. Dzięki temu automatycznie ciśniecie kamieniem w momencie użycia nadziania, co zapewni dodatkowe obrażenia oraz spowolnienie.
Kwestia idealnych zestawów przedmiotów dla Skarnera jest jeszcze całkiem świeża, więc najlepiej śledzić aktualne trendy i wypatrywać rozwiązań. Jeżeli sami chcecie troszeczkę pogotować, to podpowiem, że kluczowymi statystykami będą przyspieszenie umiejętności oraz dodatkowe zdrowie. Bez tego ani rusz. To już wszystko w dzisiejszym odcinku Jak Zbudować Zwycięstwo. Życzymy Wam ostrego żądła, celnych rzutów kamieniem i pozytywnych wibracji. Tych sejsmicznych oczywiście. Do zobaczenia w następnym materiale.
W zasięgu szczypiec.